Witajcie wszyscy, z tej strony Mikołaj Bulge i zapraszam Was na omówienie zadania Berry Picking z styczniowego kontestu usaco dwa tysiące dwudziestego z dywizji srebrnej. Był to konkurs przeprowadzony przez Amerykańską Olimpiadę Informatyczną i dywizja srebrna informuje nas o tym, że samo zadanie jest bardzo zbliżone poziomem do naszej polskiej krajowej Olimpiady Informatycznej Juniorów. Ale przechodząc do samej treści. Mamy N drzew. Na każdym z nich rośnie różny rodzaj owoców. I na, na każdym z nich rośnie też ileś tam owoców. Drzew mamy maksymalnie tysiąc, tak samo na każdym mamy maksymalnie tysiąc owoców. Mamy również K koszyków. K jest parzyste i również nie większe niż tysiąc. I no, koszyki mogą mieścić pewną ilość owoców. To, co mamy zrobić, to właśnie nazbierać do każdego z koszyków ileś owoców. Możliwe, że ko-, jakiś koszyk pozostanie pusty, ale właśnie musimy się trzymać jednego warunku. Warunek ten mówi, że w jednym koszyku może być co najwyżej jeden rodzaj owoców. Zabronione jest całkowicie, żeby podejść do dwóch, trzech, pięciu różnych drzew, nazbierać z nich owoców do tego samego koszyka i powiedzieć, że jest super. Nie można tak robić. W jednym koszyku owoce z jednego drzewa. Co najwyżej, bo koszyk może być pusty. No ale co, co mamy zrobić? Jak już zbierzemy owoce do naszych koszyków i posortujemy te koszyki po tym, ile w nich jest owoców, no to chcemy zmaksymalizować sumę owoców w k przez dwa koszyków z najmniejszą ilością owoców. Czyli po prostu sortujemy koszyki ro-, rosnąco, yy, i bierzemy k przez dwa najmniejszych. Tą sumę chcemy zmaksymalizować. Jak do tego zadania podejść? No, pierwsza taka obserwacja, która może nam się rzucić w oczy, to taka, że mamy właśnie zmaksymalizować sumę k przez dwa najmniejszych koszyków. Ale nie jest nic powiedziane o k przez dwa największych koszyków. Zatem one nas w ogóle nie interesują. Mamy jedynie zapewni-, zapewnić to, żeby one były duże jakieś, ale co, ile dokładnie w nich będzie, czy, one, czy w nich będzie jakoś dużo owoców, to nas nie interesuje. Zatem no, do tych dużych koszyków możemy dorzucić, chce, będziemy chcieli dorzucić najmniej możliwie owoców, tak żeby one nadal pozostawały duże. No, czyli jeszcze tak lecąc dalej, no już doszliśmy do tego, że nie interesuje nas zawartość k przez dwa największych koszyków. Zatem jeśli w najmniejszym z nich jest jakieś W owoców, to w pozostałych dużych koszykach nie opłaca się, żeby było więcej niż W owoców, ponieważ no, to nic nie zmienia, nadal te duże pozostają duże, a jedno co to potencjalnie ogranicza nam liczbę owoców w małych koszykach. A właśnie liczbę owoców w małych koszykach chcemy zmaksymalizować.
No więc tak, doszliśmy do tego, że w każdym z dużych koszyków, z tych K przez dwa koszyków z największą liczbą owoców, będzie tyle samo owoców. No to teraz czas się zastanowić. Ile możemy mieć różnych ilości owoców w jednym koszyku? Tyle, ile jest owoców na największym drzewie. No w tym przypadku owoców na największych drzewie może być tysiąc. Zatem mamy tysiąc różnych możliwości na zawartość jednego koszyka. No, ale właśnie w największych, w, w dużych koszykach ma być we wszystkich tyle samo owoców. Zatem zarys algorytmu się wyłania. Będziemy lecieć po tym, będziemy się iterować po tym, ile jest owoców w każdym z dużych koszyków i próbować jakoś potem dobrać sobie owoce do naszych małych koszyków, których to sumę chcemy zmaksymalizować. I teraz będą się wyłaniały takie trzy przypadki. I pierwszy z nich. Nie da się sprawić tak, aby k przez dwa największych koszyków miało dokładnie i owoców. No bo tutaj na szybko jeszcze sobie zanotujmy. Każdy z k przez dwa największych koszyków, koszyków ma tyle samo owoców. Dobra, i wracamy do rysowania. Czyli jeśli nie da się zapełnić k przez dwa koszyków tak, aby każdy miał dokładnie i owoców, to znaczy, że jest spełniony taki warunek. Sigma t od i, to będzie, to, t to będzie nasza tablica, z, która będzie przechowywała wartości, ile będzie owoców na każdym z drzewa, czyli sigma t od i przez w, przez w, gdzie tu w to będzie nasza aktualna liczba owoców i ta suma ma być mniejsza od k przez dwa. Pierwszy przypadek, czyli nie da się zapełnić tak, aby k przez drugich największych koszyków było, miało tyle samo owoców, a konkretnie w w tym przypadku. No bo iterujemy się po w, to w będzie przyjmowało wartości od jeden do n. No i w to będzie nasza liczba owoców w dużym koszyku. Mamy również drugi przypadek, że wszystkie, wszystkie k koszyków będą mogły mieć po w owoców. Czyli że ta suma tutaj powyżej będzie większa, równa od k. I trzeci przypadek.
Else. No, żaden z powyższych. Tu jest, że ta suma. Co robimy w pierwszym przypadku? No, w pierwszym przypadku nie robimy nic, dlatego, bo nie udało się zapełnić tak, żeby k przez dwa największych koszyków miało po W owoców. Co robimy w drugim przypadku? Udało się zrobić tak, że wszystkie k koszyków ma W owoców. W szczególności te duże mają W owoców, te małe też mają W owoców. No więc nasz wynik dla tego przypadku drugiego będzie wynosił W razy k przez dwa. No i super. Ale co w kolejnym przypadku się dzieje? To jeszcze szybko brak. Bo tak, udało nam się zapełnić, zapewnić, aby k przez drugich największych koszyków miało po W owoców każdy. Ale nie udało nam się zrobić tak, żeby wszystkie małe koszyki, ich również jest k na dwa, miało po W owoców każdy. I przy okazji to oznacza, że z każdego drzewa wzięliśmy tyle koszyków rozmiaru W, ile tylko było możliwe. Czyli tak naprawdę na, na każdym drzewie teraz wisi tyle owoców, już po zebraniu, yy, że jeśli początkowa liczba owoców na drzewie była x, no to teraz mamy x modulo w. Tyle nam zostało owoców. Ponieważ właśnie ta suma tutaj będzie przedstawiała, ile koszyków da się zebrać takich, że każdy ma dokładnie W owoców. Sumę oznacza jakimś dużym B. No, czyli właśnie teraz wiemy, że B jest większe od K przez dwa, ale mniejsze od K. Czyli tak naprawdę musimy do, dobrać zawartości K mniej B koszyków. Właśnie teraz wynik będzie równy jakieś W razy B minus K przez dwa, jeszcze plus jakiś wyraz. No skąd się bierze, bierze to W razy B mniej K przez dwa? No skoro możemy zapełnić ileś tam koszyków dokładnie W owocami i to mają być małe koszyki, czemu by tego nie zrobić? Mieliśmy w sumie B koszyków, które możemy zapełnić W owocami, K przez dwa to będą duże koszyki, to więc reszta będzie małych. No tylko teraz pozostało nam dopełnić jakieś tam K mniej B dodatkowych koszyków. Hmm, czemu by nie zrobić tego zachłannie?
Czyli po prostu posortujemy nasze zawartości owoców na drzewach po resztach z dzielenia przez W i weźmiemy K mniej B największych. Nie wiem, tutaj może jakieś X dajmy. I to już jest koniec naszego zadania. Tylko przydałoby się teraz napisać. No i jak to zrobić? Zapraszam do omówienia kodu. Lecąc tradycyjnie od góry, e, rzuca nam się funkcja set I O. Korzystamy z platformy usaco kropka org i ono ma specyficzny format wejścia i wyjścia. Nie działają tu zwykłe ciny bez napisania niczego, ponieważ tutaj musimy wprost albo czytać z pliku, albo wypisywać do pliku. I właśnie za to są odpowiedzialne te dwie linijki. Jedna z nich otwiera nam plik z uprawnieniami do odczytu, druga otwiera nam plik z uprawnieniami do zapisu. One będą się tu odpowiednio nazywały. No i właśnie stąd jest ta funkcja set I O. Pliki mają się nazywać berries in i berries out. Funkcja przyjmuje taki parametr. No i ona pozwala na to, żeby nasz program działał. Bez niej program nie będzie działał zwyczajnie. Tablica T, czyli z ilości owoców na drzewkach. Tajemnicza funkcja C M P, jeszcze jakiś border, to omówię później. Zaraz się dowiemy, o co w tym wszystkim chodzi. Deklaracje tam N K, M X, czyli właśnie maksymalne drzewko, res jako result i dwie tajemnicze zmienne, od których przeznaczeniu dowiemy się później. Wczytywanko. Od razu znajduje maksymalną liczbę owoców na drzewie. I teraz tutaj będzie główna pętla naszego programu. Iterujemy się po tym, ile owoców ma być na dużym drzewie. A raczej nie na dużym drzewie, tylko w każdym z k przez dwa dużych koszyków. Ujawniają nam się tutaj tajemnicze zmienne. Res dwa to będzie wynik uzyskany w, w danym obiegu pętli, a bigger to będzie maksymalna liczba koszyków z dokładnie i owocami. No bo iterujemy się po i i to właśnie będzie to, jak, jak dużo koszyków ma być, jak, jak dużo owoców ma być w dużych koszykach. Tam wcześniej na moich notatkach było tutaj W napisane, ale tutaj w programie już jest I. No i dodajemy, to, to jest tamta sigma, którą napisałem wcześniej, czyli do bigger dodajemy T od J przez I, czyli ile owoców, ile koszyków możemy zapełnić z drzewa o numerze J, tak żeby każdy koszyk miał dokładnie i owoców. Przypadek pierwszy. Nie da się. Tutaj użyłem takiego, takiej dziwnej konstrukcji. To jest równoznaczne z k przez dwa. To jest oper-, tutaj jest, to jest operator bitowy. I jeśli ktoś z Was nie zna operatorów bitowych, to oprócz tego, że polecam się ich nauczyć, to już szybko tłumaczę, o co w nich chodzi. A mianowicie, jak mamy jakieś n, a może inaczej a, Przesunięte w ten sposób o b, to jest podłoga z dzielenia a przez dwa do b tej. A w drugą stronę to jest a razy dwa do b tej. Czyli właśnie w ten sposób a przez jeden to jest, to jest podłoga z dzielenia a przez dwa do pierwszej, tutaj dzielenia, to jest z kolei podłoga z dzielenia a przez dwa. Dlaczego używamy operatorów bitowych? Czasem jest to wygodniejsze i czasem jest to szybsze niż zwykłe mnożenie czy dzielenie. Bo dzielenie jako sama operacja jest bardzo kosztowne, a przesunięcia bitowe już nie. I na przykład tutaj a przesunąć bitowo w drugą stronę o dwa, to będzie a razy dwa do drugiej, do dwa do drugiej, to jest a razy cztery. Całkiem fajne. W szczególności jeden przesunięty bitowo o x to jest dwa do x tej. To jest też warte, warte zapamiętania. Nie musimy preprocesować potęg dwójki, tam no powiedzmy od jeden do trzydziestu, możemy to obliczać w czasie stałym od razu na bieżąco. No ale wracając do głównej części zadania, tutaj właśnie mamy tego ifika z pierwszego przypadku, że liczba koszyków z dokładnie i owocami jest mniejsza niż k przez dwa, czyli nie możemy ustawić tak, żeby wszystkie duże koszyki miały dokładnie i owoców. Break. Dlaczego break, a nie continue? Dlatego, bo jeśli nie da się poustawiać dużych koszyków w momencie, w którym każdy ma mieć i owoców, to w szczególności nie będzie się dało poustawiać ich tak, żeby każdy miał i plus jeden, i plus dwa, et cetera. Więc break dla wygody. Drugi przypadek. Bigger jest większe równe k, czyli to nasze duże b wcześniejsze. To jest duże b. No to ustawiamy res dwa równe i razy k przez dwa. Dlatego po prostu wszystkie małe koszyki mają teraz po i owoców. Kolejny przypadek, ale już trzeci i ostatni z else'em. Ustawiamy na początku właśnie rezultat jako i razy b mniej k na dwa. Tu jest nasze duże b, to jest k na dwa, bo no czemu te koszyki z i dokładnie i owocami mają się marnować? Ustawiamy je. No bo teraz chcemy ustalić małe, małe koszyki, czyli naturalnie każdy z nich nie może mieć więcej owoców niż duże koszyki. Duże koszyki mają i, więc w każdym z małych będzie co najwyżej i. No i tutaj chcemy posortować nasze owoce. Niestety nie chcemy ich posortować w porządku malejącym, w porządku rosnącym, tylko po resztach dzielenia, więc potrzebujemy naszego zewnętrznego komparatora.
Ustawiamy zmienną pomocniczą border jako i. No i robimy komparator, który zwraca prawdę, jeśli a modulo border jest większy od b modulo border. Czyli te drzewa, które mają największą resztę dzielenia przez i, tutaj przez border, bo border jest równy i, będą na początku tablicy. Szybkie przypomnienie, jak działa funkcja własnego komparatora. Piszemy funkcję boolowską, która przyjmuje dwie wartości takiego samego typu, jakiego typu jest sortowana tablica, sortowany wektor. Komparator ma zwrócić prawdę, jeśli pierwsza wartość ma stać przed drugą, czy jeśli A ma stać przed B, a konkretnie musi stać przed B, nie może, A musi stać przed B, no to komparator zwraca prawdę. Jeśli A nie musi stać przed B, komparator zwraca fałsz. I tyle. Ostatni prawie for w naszym programie. Dopełniamy nasze k mniej b koszyków. Właśnie res dwa plus równe t od j modulo i. Maksujemy wynik z całością, wypisujemy wynik końcowy całego globalnego programu i koniec. To jest na tyle z samej części teoretycznej zadania, z implementacji. I teraz tylko kilka słów o złożoności. Złożoność. Przechodzimy od jeden do maksymalnej liczby owoców na drzewie. Czyli złożoność programu to jest O od mx razy i razy co? Razy n log n. Ponieważ w pesymistycznym przypadku e, za każdym razem będziemy sortować naszą tablicę. Czyli mx razy n log n. Czyli wchodzi. Bo e, nawet tutaj razy log n. I tutaj ładnie. Czemu? Mx jest równe tysiąc, n jest równe tysiąc maksymalnie, log n w takim razie jest maksymalnie równe dziesięć. Czyli nasz program wykona około dziesięć milionów operacji, co się całkowicie mieści w czasie. Dzięki serdeczne i cześć.